Prowadzimy pomiary za pomocą takiego georadaru. Jest to georadar wielokanałowy, jedna z niewielu takich maszyn w Polsce. Od tradycyjnych georadarów odróżnia się wyższą rozdzielczością pomiaru. To urządzenie skanuje pasek rzędu 65-70 cm. Wewnątrz znajduje się 8 kanałów, które niezależnie mierzą to, co jest pod powierzchnią gruntu, a później możemy takie paski łączyć w postprocesingu i otrzymywać wysokorozdzielczy obraz struktur zalegających pod ziemią. Georadar sam w sobie jest to metoda geofizyczna służąca do wykrywania nieciągłości gruntu znajdujących się pod jego powierzchnią. <clears throat> Dzięki temu możemy otrzymywać informacje o obecności takich struktur jak obiekty architektoniczne, pustki, horyzonty refleksyjne, czyli różnego rodzaju warstwy, takie jak bruki i tym podobne. A w przypadku badań na zamku w Iłży oczywiście poszukujemy reliktów architektury, piwnic, tego typu obiektów. Metoda georadarowa polega na emisji fali radiowej w głąb gruntu. Fala odbija się i wraca do odbiornika w georadarze, informując nas o czasie, jaki jest potrzebny na powrót tej fali. Dzięki temu możemy przeliczać to na prędkość i to też zależne jest od ośrodka, z którego zbudowany jest grunt w danym terenie. Na przykład tutaj mamy podłoże lessowe, gdzie ta fala jest trochę bardziej tłumiona. Możemy za pomocą tego sprzętu otrzymywać informacje o obiektach do głębokości około 2-3 metrów. W przypadku podłoża piaszczystego często udaje się osiągnąć nawet 5 metrów głębokości przy antenie o tej częstotliwości. Żeby zorientować się w terenie, w sytuacji, które fragmenty są zmierzone, które nie, lokalizujemy radar za pomocą bardzo wysokoprecyzyjnego GPS-a i on rysuje nam ślady, po których przeszliśmy. My tak naprawdę zadaniem geofizyka, operatora sprzętu jest jak najdokładniejsze pokrycie terenu, tak żeby zmapować wszystkie przestrzenie, gdzie da się wjechać z pomiarem.